Dobra, jest koniec roku. Yy, ci, którzy są tutaj dłużej, to wiedzą, że to jest moja szafka, gdzie trzymam zupki. Jest ona pusta, jak sami widzicie, już nic na mnie nie powinno czekać. Jednakże coś, coś widzę w rogu. Co to może być? O nie! Nie wierzę, że ktoś wpadł na pomysł, żeby dawanie mi tej zupki naprawdę było dobre. To jest absolutnie beznadziejne gówno. I ci, którzy oglądali te pierwsze recenzje, dobrze o tym wiedzą. Naprawdę to jest czysta abominacja i nie będę się powtarzał w tym temacie. Dlatego w tym pięćdziesiątym odcinku Kubła Zupki mam dla was to, co najpierw miało być prima aprilisowym memem, aczkolwiek e, stwierdziłem, że to, iż dostałem e, krewetkową zupkę, jest dobrym tematem, żeby powrócić do tego. Także y, Vifon, smak tajski krewetkowy yum, tom yum. Y, mam naprawdę y, no, niezbyt takie dobre odczucia, jak to może smakować. Także nie wiem. Obawiam się po prostu, czy to będzie aż tak paskudne, jak w przypadku tamtej czarnej. Uff, okej. Kluski pokruszyć i wrzucić do głębokiej miski, przyprawy z torebek, dodać do smaku, zalać zero przecinek cztery litra wrzącej wody, przykryć na trzy minuty, po wymiesza-, po wymieszaniu zupa jest gotowa do spożycia. Także pora to przygotować. Zawartość opakowania przedstawia się tak, że mamy tutaj makaron oczywiście, tutaj mamy bazę do zupy, a tutaj mamy połowę oleju, no przynajmniej tak wygląda, jakby to była po prostu połówka. Nie wiem, dlaczego tak jest, ale tak jest. Dobra, także czekam na wodę. Dobra, tak wygląda zupa po zalaniu jej wodą. O dziwo, nie capi tak jak ta czarna, krewetkowa. Ale się dziwię, bo jakby ten olej się nie wymieszał do końca, a mieszałem dosyć długo. Okej, dobra, także przystępuję do jedzenia. To jak wam mówiłem, obawiam się jedzenia tego naprawdę, bo po tym, co przeżyłem wtedy, to...
Nie kupujcie tego. Od razu mówię. No właśnie, także no co. No, trzeba spróbować w końcu. No to smacznego. Coś jest nie tak. To nie jest takie złe, jak myślałem. No, naprawdę. Aż naprawdę nie mogę wyjść z podziwu, że to nie jest tak paskudne. Dobra, dam wam znać, jak zjem resztę. Dobra. Zupa zjedzona. I naprawdę zjedzona, nie to, że was oszukuję. To naprawdę nie jest takie złe, jak myślałem, że będzie. To jest naprawdę ogromna poprawa względem tego, co się działo w wersji tej czarnej. Zapach nie drażni węchu nosa w ogóle. Smaku jest okej. Jest średnia. Nie dla mnie po prostu, ale to już nie jest tak, że to smakuje jak jakiś totalny, niejadalny syf. Tylko to naprawdę, jakbym nie miał w ogóle co jeść, to nie sprzeciwiałbym się, by skonsumować taką zupę. Także naprawdę jestem pod wrażeniem. Jestem niesamowicie zdziwiony, że to wyszło. Naprawdę. Dobra, więc nie wiem. Jedyną rzecz, którą zostaje sprawdzić, to czy faktycznie te krewetkowe są takie paskudne. To znaczy, że muszę wyciągnąć tamte zupy. Okej.
Co oni sobie kurwa myśleli? Przecież ta zupa jest absolutnie niejadalna. Dlaczego w przypadku tej różowej zupy to mogło być naprawdę znośne, a to jest tak kurwa obrzydliwe? Po prostu w głowie mi się nie mieści, jak mogli stworzyć taką abominację ludzkości. To jest niepojęte. W każdym razie jeb tę zupę, wolałbym, żeby ktoś mi wydłubał oczy i ktoś mi zrobił z tych oczu potrawę, żebym mógł je sobie zjeść. To naprawdę byłoby o wiele przyjemniejsze niż wpieprzanie tego. Cóż, w takim razie zostaje mi tylko jedna rzecz do zrobienia.